Witajcie! Tym filmikiem chciałabym rozpocząć nową taką miniserię właśnie filmików poświęconą sztucznym rzęsom, czyli chciałabym zawrzeć w paru nadchodzących filmikach takie kompendium pełne wiedzy na temat sztucznych rzęs, które po prostu są pięknym wykończeniem makijażu oraz przepięknie podkreślają nasze oczy. W tym filmiku mowa będzie o kępkach rzęs, czyli sztucznych rzęsach, które uważam, że dają nam najbardziej naturalny efekt, które po prostu pozwalają nam typowo kusić niepostrzeżenie, czyli ktoś, nasz rozmówca, po prostu nie zawsze musi się zorientować, że mamy sztuczne rzęsy, a to nie natura nas tak pięknie obdarzyła. Pierwszą czynnością, którą wykonuję przed przystąpieniem do klejenia kępek, jest wyciśnięcie kleju, ponieważ każdy klej musi się lekko związać, po prostu nie może być za bardzo płynny. Ja akurat używam klej duo, czyli ten mega kultowy już klej w kolorze białym. I ten klej po prostu ma to do siebie, że jego w zasadzie należy wycisnąć 30 sekund, jak nie troszeczkę dłużej przed aplikacją, ponieważ on musi się stać bardziej gumowy. Jak będzie taki płynny, to po prostu nie nabierze nam się w odpowiedniej ilości na nasze kępki. Nie wiem, czy widzicie, makijaż kompletnie wykonany, rzęsy delikatnie wytuszowane. Są różne techniki co do klejenia kępek, ale mi najlepiej klei się po prostu, gdy rzęsy mam już lekko wytuszowane. No przede wszystkim też widzę lepiej, jak moje rzęsy naturalnie rosną i jaka jest ich kondycja w danym momencie. No i też bardzo ważny przyrząd, nie wyobrażam sobie przystąpienia do klejenia rzęs, kępek bez pensety. Ja akurat z La Rosy, obojętnie jaka penseta normalnie do wyrywania brwi. I rozpoczynamy od klejenia moich kępek. Biorę kępkę. O, tak jak widzicie, kępka jest już wybrana, widzicie ją? Jest. Kładę ją sobie na dłoni. O, chwytam ponownie. Tutaj jesteś kamera. Chwytam ponownie, o, coś tu na niej jest. Chwytam ją, nabieram klej. Taką po prostu kropeczkę, żeby nasada rzęsy kępki po prostu była zamoczona w kleju i przystępuję do przyklejania. I to, co jest akurat ważne, ja sobie wypracowałam taką technikę, po prostu kępki przyklejam tuż na linii rzęs. Staram się je wcisnąć między moje naturalne rzęsy. I tak, słuchajcie, czynię po kolei z kępkami. Biorę kępkę, kładę ją sobie na dłoni.
Nabieram klej. Zawsze biorę tą część kleju z góry, ponieważ ona jest już faktycznie najbardziej taka zastygnięta. I kleję kępki. Co do odległości... O, poczekajcie, muszę się skupić, nie chcę się kępka przykleić. O, widzicie, coś mi tutaj lekko się wywijają, ale myślę, że już je tutaj widzicie, że dwie ostatnie kępki są. Jak rozpocząć klejenie? No przede wszystkim kępki za bardzo nie mogą być tutaj obniżone, czyli musimy kleić je na takiej wysokości, aby po prostu przy otwartym oku te kępki nie były za bardzo opuszczone na dół. Jak będą opuszczone, to niestety mogą sprawiać wrażenie, że oko jest ciężkie, takie no po prostu lekko zmęczone, a nam przecież chodzi, żeby kępki podniosły, otwarły nasze spojrzenie. Także właśnie uważnie należy to zrobić. No, przede wszystkim biorę trzecią kępkę. Jak się coś robi i mówi za dużo, to wiecie, nie do końca to zawsze wychodzi, ale perfekcja. No i przede wszystkim, słuchajcie, praktyka czyni mistrza. Im więcej będziecie kleić kępek, tym lepsze będą efekty. O, to mi się moja lekko przemieściła. Ale to co, kleję jeszcze raz. I tutaj jest bardzo ważne właśnie, żeby zachować po prostu dobry kąt ustawiania tych naszych kępek, żeby jedna od drugiej nie była za wysoko. Zawsze pensetą możemy sobie tutaj je popoprawiać. I ważna też jest informacja to taka, w jakiej odległości kleić kępki. Ja zawsze kępki kleję nie za gęsto, to znaczy się szczyt kępek, czyli te górne włoski, po prostu jedne kępki z drugimi no, mogą jedynie na siebie lekko nachodzić, natomiast one nie mogą sobie wchodzić w drogę, czyli raczej niedopuszczalne jest, by jedna kępka z drugą kolidowała i wręcz konkurowała tutaj o miejsce. Tak jak, nie wiem, czy to teraz widać dobrze. O, ta kępka po prostu ona na siebie może nie tyle, że nachodzą, ale po prostu te rzęsy boczne lekko stykają się, natomiast one sobie nie przeszkadzają. To jest najważniejsze, żebyśmy po prostu czuły się komfortowo z naszymi kępkami, a nie żeby one nam przeszkadzały. Dobieram kolejną kępkę.
I kleję. I teraz tak, i co do długości kępek, możemy kleić kępki cały czas tej samej długości, tak jak ja to robię w tym momencie. Natomiast równie dobrze możemy zrobić kępki krótsze od wewnętrznego kącika oka. Przy klejeniu kępek jedyną trudność może nam sprawić klejenie kępek z drugiej strony oka. Ja jestem praworęczna, dlatego prawe oko bardzo dobrze mi się klei. Natomiast przy lewym oku musimy zmienić technikę i w inny sposób chwytać nasze kępki, ponieważ w ten sam sposób co prawe po prostu może to być nam niewygodne. I dlatego nie wiem, czy to będzie też zauważalne. Prawe oko mam skończone i kępki po prostu są przyklejone wszystkie w jednej długości. Efekt jest po prostu widoczny na pierwszy rzut oka. Natomiast tutaj na lewym oku kleję całkowicie inne kępki od tych z prawych, one są troszeczkę cieńsze. No i przede wszystkim wykleję kępki, które są w różnych długościach. Teraz zaczęłam od kępek najdłuższych i te najdłuższe po prostu powędrowały od zewnętrznej strony oka. Teraz sięgam po te kępki środkowe i to są kępki medium. I te kępki medium po prostu będą na środku oka. Również sięgam kępki. Ta sama technika, czyli kładę na nadgarstek i nabieram trochę kleju, już lekko takiego związanego. I kępki, słuchajcie, kleję bardziej tak po prostu od góry, czyli metoda też troszeczkę innego trzymania kępek. I w zasadzie w kępkach, słuchajcie, główna zaleta i rozróżnienie od rzęs na pasku. Po prostu gdy kępkę jakąś źle przykleimy, możemy ją śmiało, bez obaw, że zniszczymy sobie makijaż, po prostu możemy ją sobie odkleić. I nie musimy stresować się po prostu, że coś nam nie wyszło. Zdecydowanie jednak jest to praca bardziej czasochłonna niż klejenie rzęs na pasku, no ponieważ rzęsy na pasku przykleimy w zasadzie możemy w minutę albo i w 30 sekund, jak mamy technikę opanowaną, natomiast kępki zdecydowanie zabierają nam więcej czasu. Przyklejone kępki z bliska przedstawiają się następująco. Trochę na Was popatrzę, przymknę oczy i spojrzę jeszcze raz. Pięknym wachlarzem rzęs. Każda z nas chciałaby mieć rzęsy naturalne. Jeśli natomiast nie zostałyśmy obdarzone takimi pięknymi rzęsami właśnie naturalnie, warto sobie dopomóc. Metoda 1 do 1, czyli na trwałego przyklejenia rzęs, no nie, po pierwsze nie każdego może na niego stać, a po drugie niektóre z nas mogą mieć obawy, że one zniszczą nasze naturalne rzęsy. Klejenie kępek takich sztucznych zwykłym klejem do sztucznych rzęs jak najbardziej jest bezpieczne dla naszych oczu. No i efekt, słuchajcie, myślę, że również jest imponujący. Prawe oko, czyli to, <laughs> Wykleiłam kępkami w jednej długości, także dojechałam do, powiedzmy, do tego miejsca. I taki jest ich efekt. No bardziej na pewno teatralny, bardziej rzucający się w oczy, natomiast lekko bardziej naturalny jest tutaj to klejenie na moim lewym oku, gdzie po prostu zastosowałam kępki w różnych długościach, czyli w trzech długościach, najdłuższe od zewnętrznej strony, środkowe na środkowej części oka i najkrótsze właśnie w wewnętrznym kąciku oka. Być może tutaj widzicie taką jeszcze delikatną kropeczkę białą, ale to jest kropka kleju, który nabrał mi się odrobinę za dużo. Zostawiłam ją celowo, abyście po prostu widzieli, że klej, który jest pierwotnie biały, on z czasem staje się bezbarwny, krystaliczny, jego nie widać. I co najważniejsze tutaj, na nadgarstku, jak ten klej jest, słuchajcie, zebrany, teraz można spojrzeć, jaką on ma konsystencję po zaschnięciu, czyli on robi się, słuchajcie, całkowicie gumowy, elastyczny i to właśnie wszystko sprawia, że ten klej nie obciąża naszych naturalnych rzęs, a kępki po prostu wyglądają równie naturalnie i poukładają się wraz z ruchem naszego oka. Efekt końcowy, ogólnie wygląd twarzy z takimi przyklejonymi kępkami przedstawia się następująco, który Wam się przybliżę. No ja uważam osobiście, że efekt jest piorunujący i bardzo lubię kleić sobie sztuczne kępki. Wtedy czuję się taka pewna, słuchajcie, siebie i te rzęsy po prostu no niebywale wpływają ogólnie na samopoczucie. Natomiast jest jeszcze zawsze jeden dylemat. Jak ściągać takie kępki rzęsy sztuczne? W przypadku kępek jest to, słuchajcie, bardzo łatwa sprawa. Jeśli kępki, no, chciałybyście zachować na później, no bo no nie ukrywajmy, byłoby to wielkie marnotrawstwo, gdyby takie po prostu piękne rzęsy ściągnąć i wyrzucić. Warto je zachować na później. Jeśli tych swoich kępek nie tuszowałyście, ja akurat w tym momencie kępki mam niewytuszowane, wyglądają po prostu bardzo naturalnie. Moje rzęsy zbytnio nie odznaczają się. Oczywiście jakby moje rzęsy za bardzo odstawały, to bym jeszcze je całe razem wytuszowała co najmniej jednokrotnie albo i dwukrotnie. Natomiast jeśli właśnie chciałybyście rzęsy swoje zostawić i one nie są podklejane, to bardzo łatwa metoda po prostu ściągania kępek w ten sam sposób, jak je nakładałyśmy, czyli poprzez ściągnięcie pęsetą. I to jest szczególnie łatwa metoda, jeśli, i po prostu zalecana metoda, jeśli te kępki są zdecydowanie dłuższe od naszych naturalnych rzęs. Wtedy nie ma problemu, nie obawiamy się, że nasze rzęsy również na tym ucierpią i tylko i wyłącznie wtedy, gdy mamy pewność, że nasze rzęsy po prostu nie skrzywdzimy same siebie, to wtedy to robimy. Jak postępujemy? Chwytamy pęsetę, ciągniemy za czubek kępki i delikatnie odklejamy. Nie wiem, czy to widzicie. W każdym bądź razie kępka jest już odklejona. Bardzo metoda, słuchajcie, bezbolesna i w zasadzie szybka.
O, ponownie ściągam kępki. Odklejam. Nie ciągnę na tak zwanego chama, tylko po prostu chwytam kępkę, delikatnie nią obluzowuję, że się tak wyrażę. O, widzicie, tak, trochę nią macham i ściągam. Ten klej jest bardzo elastyczny. Jeśli macie pewność, że nie dokleiłyście właśnie kępek do waszych naturalnych rzęs, to słuchajcie, naprawdę metoda jest bardzo łatwa. O, ekspresowa. I de facto macie pewność, że te kępki są dobrze odklejone. Druga metoda ściągania kępek też równie bardzo prosta. Po prostu bierzecie jakiś płyn do demakijażu, płatek kosmetyczny, zwilżacie płatek i przykładacie, zamknięte oczywiście macie oczy, i przykładacie wacik kosmetyczny do naszego oka. Delikatnie po prostu wacikiem objeżdżacie, dociskacie przy linii rzęs oraz płatek odrywacie, de facto rzęsy, większa część z nich jest na naszym płatku kosmetycznym, czyli w bardzo szybki sposób po prostu tych kępek pozbywamy się. Także jedna i druga metoda jak najbardziej może być wykorzystywana. Ja osobiście wolę sobie delikatnie po prostu usuwać kępki za pomocą pensety, ponieważ zawsze jeszcze takie kępki wykorzystam w innym terminie. Natomiast jeśli nie żałujecie sobie kępek, to śmiało po prostu przykładajcie wacik i delikatnie po prostu docisnijcie, a następnie po odczekaniu załóżmy 60 sekund płatek ściągnijcie i macie rzęsy również zdjęte w bardzo, bardzo szybki sposób. Dziękuję Wam za obejrzenie tego filmiku. Mam nadzieję, że przydadzą Wam się informacje na temat kępek, głównie sztucznych rzęs. Jeśli seria wyda się Wam ciekawa, to oczywiście proszę o informacje, czekam na Wasze komentarze i kciuki. Dziękuję bardzo i do zobaczenia wkrótce.